Dla większości z nas liść laurowy to po prostu skromny pomocnik w kuchni, który bez zastanowienia wyławiamy z talerza i odkładamy na bok. I oto główny sekret, o którym naprawdę się milczy. Jego prawdziwa, uzdrawiająca moc ujawnia się nie w zupie, a tylko pod jednym warunkiem, który łamie dziewięć na dziesięć osób, zamieniając lekarstwo w zwykłą przyprawę. Starożytni Grecy i Rzymianie nie bez powodu uważali laur za świętą roślinę, symbol zwycięstwa i mądrości. Intuicyjnie wiedzieli to, co dziś z zdumieniem potwierdza nauka. Ten prosty liść to prawdziwa apteka stworzona przez naturę. Ten dokuczliwy ból w kolanach lub w lędźwiach, który reaguje na każdą zmianę pogody. Ale co, jeśli powiem wam, że główną przyczyną tych cierpień nie jest zwykłe zużycie, a gromadzenie się w stawach mikroskopijnych kryształków soli i że natura dała nam prosty środek, aby pomóc organizmowi je wypłukać? Wyobraźcie sobie, że wewnątrz waszego stawu, w jego delikatnej tkance, z czasem odkładają się kryształki soli kwasu moczowego. Działają one jak najdrobniejszy piasek w najprecyzyjniejszym mechanizmie. Powodują tarcie, stan zapalny, ból i ten nieprzyjemny skrzyp. Otóż specjalne olejki eteryczne i związki w liściu laurowym działają jak naturalny rozpuszczalnik. Dostając się do organizmu, pomagają zmiękczyć te złogi solne, czyniąc je bardziej podatnymi. Po tym naszemu ciału jest znacznie łatwiej wydalić je w naturalny sposób przez nerki. To nie jest zwykłe uśmierzanie bólu. To pomoc organizmowi w prawdziwym generalnym sprzątaniu od wewnątrz. Zapomniane receptury lekarzy ze starych radzieckich sanatoriów w Kisłowodzku i Piatigorsku to potwierdzają. Kuracja wywarem z liścia laurowego była jedną z głównych niefarmakologicznych metod w walce z reumatyzmem i dną moczanową. Zacznijmy od tego, czego robić nie wolno. Główny błąd to myślenie, że do tego efektu wystarczy po prostu dodawać kilka liści do zupy. Stężenie substancji czynnych w bulionie będzie zbyt małe. Drugi, jeszcze bardziej niebezpieczny błąd to przygotowanie skoncentrowanego leczniczego wywaru i wypicie go duszkiem, jak zwykłej herbaty. To stanowi ogromne, gwałtowne obciążenie dla nerek i może być niebezpieczne. A teraz, jak robić to prawidłowo? Do leczniczego wywaru będziecie potrzebować pięć gramów suchych liści, to około piętnastu do dwudziestu sztuk, i trzysta mililitrów wody. Włóżcie je do małego garnuszka, doprowadźcie do wrzenia i gotujcie na najmniejszym ogniu przez dokładnie pięć minut. Następnie przelejcie wszystko razem z liśćmi do termosu i odstawcie na cztery pięć godzin. I oto główny sekret prawidłowego stosowania. Przecedzony wywar należy pić bardzo małymi łykami przez cały dzień, rozkładając spożycie na dwanaście godzin. Kuracja trwa trzy dni, po czym następuje obowiązkowa tygodniowa przerwa. Dlaczego właśnie tak? Takie powolne, kropelkowe przyjmowanie nie powoduje szokowego obciążenia dla nerek, pozwalając organizmowi łagodnie i stopniowo wydalać zmiękczone sole.
Nasi sojusznicy w tej sprawie. Podczas takiej trzydniowej kuracji bardzo ważne jest picie dużej ilości czystej wody, co najmniej półtora do dwóch litrów dziennie. Woda to najlepszy pomocnik dla nerek w ich ciężkiej pracy oczyszczającej. Ale ta potężna moc oczyszczająca to dopiero początek magii liścia laurowego. Mało kto wie, że potrafi on walczyć również z innym cichym wrogiem, który zagraża co drugiej osobie po sześćdziesiątce. Mówię o wysokim cukrze. To znane wielu uczucie nagłej słabości i senności, które nachodzi godzinę półtorej po posiłku, zwłaszcza jeśli były w nim ziemniaki, chleb lub coś słodkiego. Winimy za to obfity obiad, ale prawdziwym winowajcą są tak zwane huśtawki cukrowe. Gwałtowny wzrost poziomu glukozy we krwi i równie gwałtowny, wyczerpujący spadek po nim. Te huśtawki to ciągły stres dla naszego organizmu, który powoli, ale systematycznie uszkadza ścianki naczyń krwionośnych. I tu nasz skromny liść laurowy objawia się z zupełnie nieoczekiwanej strony. Ale tu właśnie wielu popełnia główny błąd, myśląc, że filiżanka tej herbaty może w magiczny sposób anulować zjedzony kawałek tortu. To tak nie działa. Mądrość liścia laurowego nie polega na ratunku w nagłych wypadkach, a na płynnym, codziennym wsparciu. Aktywne substancje w nim pomagają naszym komórkom ponownie stać się bardziej czułymi na sygnały insuliny, hormonu, który powinien pomagać im pobierać cukier z krwi. Wyobraźcie sobie, że insulina to klucz, a komórka to zamek. Z wiekiem ten zamek może zardzewieć i źle się otwierać. Liść laurowy pomaga ten zamek nasmarować. Jak więc wykorzystać tę jego zdolność prawidłowo? Sekret tkwi w odpowiednim czasie. Aby złagodzić te huśtawki cukrowe, łagodny napar z dwóch, trzech liści laurowych należy pić nie po posiłku, a trzydzieści minut przed głównym posiłkiem. Wypity przed jedzeniem przygotowuje komórki waszego organizmu na nadchodzący napływ węglowodanów, pomagając im lepiej zareagować na insulinę i uczynić skok cukru znacznie łagodniejszym. A dla tych, którzy chcą stworzyć prawdziwy duet do kontroli cukru, można dodać do tej herbaty szczyptę cynamonu cejlońskiego. I to nie są tylko ludowe domysły. Badacze z amerykańskiego Centrum Badań nad Żywieniem Człowieka w Beltsville przeprowadzili zdumiewający eksperyment, który pokazał, że u osób ze stanem przedcukrzycowym codziennie spożywających ekstrakt z lauru w ciągu zaledwie trzydziestu dni znacznie obniżył się poziom glukozy we krwi na czczo. I ta zdolność do zarządzania cukrem to nie tylko profilaktyka cukrzycy. To bezpośrednia inwestycja w zdrowie naszego głównego silnika, bo to właśnie cukier jest jednym z głównych wrogów naszych naczyń krwionośnych i serca. To niepokojące uczucie, kiedy serce nagle zaczyna bić nierówno lub kiedy ciśnieniomierz pokazuje liczby, które budzą niepokój. Troska o serce to chyba główna troska w dojrzałym wieku. Bierzemy tabletki, staramy się mniej denerwować, ale często zapominamy, że najlepsze, najdelikatniejsze wsparcie dla naszego serca rośnie prosto na drzewach.
To właśnie tutaj persymona objawia się jako cichy i delikatny strażnik. W jej słonecznym miąższu kryje się idealny duet dwóch najważniejszych dla serca minerałów – potasu i magnezu. Działają one jak zgrana para wirtuozów. Potas to nasz regulator ciśnienia. Pomaga usuwać z organizmu nadmiar sodu, soli, który zatrzymuje wodę i obciąża naczynia krwionośne. Magnez zaś to środek uspokajający dla samego mięśnia sercowego. Pomaga mu się rozluźniać, łagodzi skurcze naczyń i odpowiada za równy, spokojny rytm. Ale to tylko połowa historii. Drugie, nie mniej ważne zadanie to walka ze złym cholesterolem i zachowanie elastyczności samych naczyń. Z wiekiem mogą one stawać się sztywne i kruche jak stare gałązki. Otóż antyoksydanty, w które tak bogata jest persymona, pomagają walczyć z utlenianiem cholesterolu, tym procesem, który czyni go naprawdę lepkim i niebezpiecznym. A witamina C z kolei uczestniczy w syntezie kolagenu, który jest niezbędny nie tylko dla skóry, ale i dla utrzymania elastyczności ścianek naczyń, nie pozwalając im stać się kruchymi. Jak więc stosować tę moc prawidłowo? Tu ważna jest nie siła, a regularność. Ten sam łagodny napar z dwóch, trzech liści, który pomaga nam kontrolować cukier, będzie dzień po dniu, jak delikatny balsam, odżywiał i wzmacniał wasz układ sercowo-naczyniowy. I tu kryje się jeszcze jeden, mało znany sekret, który jest bezpośrednio związany ze zdrowiem naszych naczyń. Aktywne substancje w liściu laurowym mają lekką właściwość rozrzedzania krwi, czyniąc ją mniej lepką. Pomaga to poprawić przepływ krwi, ułatwia pracę serca i zmniejsza ryzyko powstawania zakrzepów. Ale właśnie dlatego, jak omówimy nieco później, należy go bardzo ostrożnie łączyć z niektórymi lekami. Istnieje jeden starożytny, niemal mistyczny rytuał, który przekazywano z pokolenia na pokolenie w śródziemnomorskich wioskach. Jeśli w domu panowała kłótnia, niepokój lub przygnębienie, gospodyni brała jeden suchy liść laurowy, podpalała go i powoli obchodziła z nim pokój, pozwalając, by korzenny, cierpki dym wypełnił przestrzeń. Nasi przodkowie wierzyli, że ten dym wypędza złe myśli i przywraca do domu spokój. I to nie jest tylko piękna legenda, a zdumiewająco trafna mądrość ludowa, którą dziś potwierdza nauka. Sekret tkwi w lotnym związku zwanym linalolem. Zapach to najkrótsza i najbardziej bezpośrednia droga do naszego mózgu i kiedy wdychamy ten aromat, niemal natychmiast dociera on do ośrodków odpowiedzialnych za emocje i wysyła do mózgu bezpośredni sygnał: alarm odwołany, można się zrelaksować. Pomaga obniżyć produkcję hormonu stresu, kortyzolu i delikatnie spowolnić szaleńczy rytm myśli. Ale nie musicie niczego podpalać, aby doświadczyć tego efektu. Jeśli dym to przycisk awaryjnego uspokojenia, to filiżanka ciepłej herbaty z liścia laurowego, wypita wieczorem, to ciepły koc dla całego waszego układu nerwowego. Działa wolniej, ale głębiej, od wewnątrz. I jej działanie rozciąga się nie tylko na umysł.
Pomaga zlikwidować to fizyczne napięcie, które nieświadomie gromadzimy w ciągu dnia. Ten znajomy węzeł w ramionach, tę sztywność w szyi, która utrudnia odwrócenie głowy. Łagodne, wewnętrzne ciepło i aktywne substancje herbaty pomagają rozluźnić te napięcia mięśniowe, dając ciału uczucie lekkości i spokoju. Starożytni Grecy nie bez powodu używali dymu laurowego w świątyniach wyroczni delfickiej. Wierzyli, że oczyszcza on umysł i nastraja do harmonii. Nie znali linalolu, ale wiedzieli, jak odnaleźć równowagę duchową. I ta sama zadziwiająca zdolność do likwidowania napięcia i skurczów jest bezpośrednio związana z łagodzeniem jeszcze jednego, bardzo częstego i męczącego problemu, na który cierpią miliony. Mówię o bólach głowy. To nieprzyjemne drapanie w gardle, ten zatkany nos, które pojawiają się dzień przed prawdziwym przeziębieniem. W tym momencie zazwyczaj z ciężkim westchnieniem biegniemy do apteki po spreje i proszki. Ale co, jeśli powiem wam, że nasze babcie nie bez powodu przy pierwszych objawach choroby kazały nam oddychać nad garnkiem z gorącym wywarem z liścia laurowego, przykrywając głowę ręcznikiem? To nie była zwykła ludowa magia, a zabieg o potężnych podstawach naukowych. Gorąca para, nasycona olejkami eterycznymi lauru, to w zasadzie naturalna inhalacja dezynfekująca. Kluczowym graczem jest tu związek o nazwie cyneol. I co zadziwiające, to ta sama substancja, która nadaje eukaliptusowi jego słynne właściwości lecznicze dla układu oddechowego. W zasadzie otrzymujecie moc eukaliptusa prosto ze swojej kuchennej szafki. Herbata z liścia laurowego działa jak inhalacja od wewnątrz. Działa jednocześnie na dwa najważniejsze sposoby. Po pierwsze, pomaga rozrzedzić gęstą, lepką flegmę, która zatyka nasze oskrzela. Wyobraźcie sobie, że dodajecie ciepłą wodę do zgęstniałego miodu. Właśnie tak liść laurowy sprawia, że śluz staje się rzadszy. Po drugie, ma łagodne działanie wykrztuśne. To znaczy, pomaga naszemu organizmowi łatwiej i skuteczniej wymiatać ten rozrzedzony śluz na zewnątrz, zamieniając suchy, męczący i duszący kaszel w produktywny i przynosząc ogromną ulgę. I oczywiście nie należy zapominać o tej babcinej inhalacji. To pomoc w nagłych wypadkach przy silnym zatkaniu nosa. Po prostu zapaszcie cztery pięć liści w misce z wrzątkiem, pochylcie się nad nią, przykryjcie ręcznikiem i oddychajcie tą leczniczą parą przez pięć siedem minut. Olejki eteryczne pomogą zmniejszyć obrzęk i ułatwią oddychanie niemal natychmiast. Taki podwójny atak na przeziębienie, herbata od wewnątrz i inhalacja na zewnątrz, często nie pozwala chorobie rozwinąć się w pełni i może skrócić czas rekonwalescencji o dwa trzy dni. Ale ta sama zadziwiająca zdolność do porządkowania, uspokajania podrażnień i oczyszczania nie ogranicza się tylko do naszych dróg oddechowych. Rozciąga się również na inny, nie mniej ważny system, który często bywa zatkany i chaotyczny, na nasze trawienie.
Każdemu z nas znane jest to nieprzyjemne uczucie ciężkości po obfitym obiedzie lub świątecznej uczcie, kiedy jedzenie zdaje się leżeć kamieniem w żołądku. Właśnie dlatego najmądrzejsze gospodynie prawie zawsze dodają do swoich mięsnych, strączkowych i tłustych potraw kilka liści laurowych. I robiły to, jak się okazało, nie tylko dla aromatu. To była prawdziwa intuicyjna dietetyka. Liść laurowy dla naszego trawienia jest jak kluczyk zapłonowy dla samochodu. Delikatnie, ale stanowczo uruchamia cały proces. Zawarte w nim goryczki i olejki eteryczne stymulują produkcję soku żołądkowego i, co ważniejsze, enzymów trawiennych. Wyobraźcie sobie, że te enzymy to miliony maleńkich pracowników w waszym żołądku, których zadaniem jest rozłożenie złożonego jedzenia na małe, łatwo przyswajalne cegiełki. Otóż liść laurowy w zasadzie daje tym pracownikom sygnał do dzieła i pomaga im pracować wydajniej. W rezultacie ta burza w brzuchu, wzdęcia, skurcze, bulgotanie cichnie, ponieważ proces trawienny przebiega gładko i bez zakłóceń. I tu kryje się jeszcze jeden ważny niuans. Dzięki temu samemu stymulującemu działaniu słaba herbata z liścia laurowego, wypita dwadzieścia trzydzieści minut przed posiłkiem, może pomóc osobom ze zmniejszonym apetytem. Budzi ona układ trawienny i przygotowuje go na przyjęcie pokarmu. Ale właśnie z powodu tej jego właściwości tutaj potrzebna jest ostrożność, o której już mówiliśmy. Osobom z zapaleniem żołądka z nadkwasotą lub z zaostrzeniem wrzodów taka herbata może przynieść dyskomfort, nadmiernie stymulując produkcję kwasu. Tutaj, jak zawsze, ważna jest równowaga i uwaga na swój organizm. I ta sama oczyszczająca i odżywcza siła, która działa od wewnątrz, porządkując nasze wewnętrzne systemy, nieuchronnie odbija się również na zewnątrz, na największym organie naszego ciała, na naszej skórze. Jest coś szczególnie przyjemnego w tym, by spojrzawszy w lustro zobaczyć świeżą, promienną cerę. Wydajemy niemałe pieniądze na drogie kremy i serum, mając nadzieję zachować jędrność i gładkość skóry, ale często zapominamy, że prawdziwe piękno i młodość odżywiają się od wewnątrz. Ale co, jeśli powiem wam, że jeden z najskuteczniejszych środków odmładzających kosztuje dosłownie grosze i macie go już w swojej kuchni? Liść laurowy to prawdziwe źródło młodości, które działa na naszą skórę zarówno od wewnątrz, jak i na zewnątrz. Kiedy pijemy herbatę z liścia laurowego, nasycamy nasz organizm potężnym koktajlem antyoksydantów. One, jak pamiętamy, są naszą główną tarczą przed wolnymi rodnikami, tą rdzą, która jest główną przyczyną powstawania zmarszczek i przebarwień. Ale prawdziwa magia zaczyna się, gdy stosujemy go zewnętrznie. Wywar z liścia laurowego to podstawa jednego z najskuteczniejszych i najtańszych toników odmładzających, którego sekret znały już nasze prababcie. Jak go przygotować? To bardzo proste. Zalejcie dziesięć piętnaście suchych liści laurowych połową szklanki wrzątku. Przykryjcie spodeczkiem i odstawcie do całkowitego ostygnięcia. Następnie przecedźcie.
I wasz eliksir młodości jest gotowy. Dlaczego jest tak skuteczny? Po pierwsze, zawarte w nim garbniki działają jak naturalny tonik. Delikatnie zwężają pory, czyniąc skórę gładszą i bardziej jędrną. Po drugie, jego właściwości antyseptyczne pomagają zwalczać drobne stany zapalne i wypryski. I po trzecie, antyoksydanty pomagają wyrównać koloryt cery i uczynić przebarwienia mniej widocznymi. Przelejcie ten tonik do czystej buteleczki. Przechowujcie w lodówce, nie dłużej niż trzy cztery dni. I przecierajcie nim twarz za pomocą wacika rano i wieczorem po umyciu. W Japonii, gdzie ceni się porcelanową, niestarzejącą się skórę, takie roślinne toniki to od wieków sprawdzony środek na zachowanie młodości. A więc zobaczyliśmy, jak niesamowitym darem może być liść laurowy. Wydaje się, że to idealny środek, ale jak każde silne lekarstwo, ma on i swoją drugą, ciemną stronę. I teraz przechodzimy do drugiej, nie mniej ważnej części naszej rozmowy, do mądrej ostrożności. A teraz wróćmy do tego samego odczucia, od którego zaczęliśmy, do tej ostrej, ściągającej usta cierpkości. Za to odczucie odpowiadają specjalne substancje, taniny. Z jednej strony są doskonałymi antyseptykami, ale z drugiej w pewnych warunkach mogą stać się dość podstępne w naszym żołądku. Kiedy taniny wchodzą w reakcję z sokiem żołądkowym, mogą tworzyć lepką, kleistą masę. Jeśli w tym momencie w żołądku znajdują się inne kawałki niestrawionego jedzenia, ta masa może zacząć je sklejać, stopniowo tworząc gęsty, twardy zbitek, który lekarze nazywają fitobezoarem lub kamieniem żołądkowym. W większości przypadków nasz organizm sobie z tym radzi, ale czasami może to stać się przyczyną poważnych problemów, ciężkości, bólów, a nawet niedrożności jelit. Ale to nie powód, by bać się liścia laurowego. To powód, by traktować go z szacunkiem. To niebezpieczeństwo pojawia się tylko przy zbiegu kilku okoliczności. Jeśli jecie niedojrzały, mocno cierpki owoc, robicie to na pusty żołądek i zjadacie od razu wiele owoców. To prowadzi nas do następnego, najważniejszego przykazania. Oto złota zasada, którą należy zapamiętać. Herbata z liścia laurowego to napój, który pije się po posiłku, a nie przed nim. Właśnie rano na czczo stężenie kwasu solnego w żołądku jest maksymalne, a taniny stają się szczególnie aktywne. Idealny czas na herbatę to trzydzieści czterdzieści minut po lekkim śniadaniu lub obiedzie. Drugi ważny moment – łączenie z lekami. Rzecz w tym, że liść laurowy sam w sobie ma lekkie właściwości rozrzedzające krew. Dlatego jeśli już przyjmujecie leki rozrzedzające krew, na przykład warfarynę, aspirynę kardio i inne, regularne picie herbaty z liścia laurowego może wzmocnić ich działanie. To ten przypadek, kiedy koniecznie trzeba skonsultować się z waszym lekarzem prowadzącym, aby sobie nie zaszkodzić. I wreszcie jest trzecie przykazanie, które dotyczy tych, którzy już mają pewne problemy ze zdrowiem. To ta grupa ryzyka, która musi być szczególnie uważna.
Przede wszystkim są to osoby z zaostrzeniem wrzodów lub zapalenia żołądka z nadkwasotą. Ponieważ herbata stymuluje produkcję soku żołądkowego, może nasilić dyskomfort. W drugiej kolejności szczególną ostrożność powinny zachować osoby z poważnymi chorobami nerek i wątroby, zwłaszcza przy stosowaniu skoncentrowanych wywarów. I oczywiście herbata z liścia laurowego nie jest zalecana kobietom w ciąży i karmiącym. Umiejętność nie tylko doceniania darów natury, ale i rozumienia, kiedy lepiej z nich zrezygnować, to podstawa świadomego podejścia do swojego zdrowia. Koniecznie subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby ta mądrość o zdrowiu zawsze była pod ręką. A w komentarzach napiszcie, proszę, czy używacie herbaty z liścia laurowego? A może macie swój rodzinny sekret jej stosowania? Z ogromnym zainteresowaniem czytam każdą waszą historię.